Dzień dobry, kochane dzieci.
Dzień dobry.
Witamy Was na Sosnowych Wzgórzach w Sierakowie Sławieńskim. Mieszkamy sobie tutaj z bardzo dużą ilością zwierząt. Mamy tutaj naszą najnowszą kotkę Kitkę, a obok mnie, zobaczcie, jest nasza papuga Fredzio. Inne zwierzątka pokażemy Wam później. Będziemy Wam opowiadać o różnych ciekawych rzeczach, o zwierzątkach, o dobrym jedzonku, o tym, jak być zdrowym, o tym, jak myśleć pozytywnie i realizować swoje marzenia. W naszym domu przyjeżdża zawsze co roku Mikołaj ze swoją rodziną, ze swoją żoną i z elfami. Już niedługo będą tutaj siedzieć zamiast nas. A cały rok działa tu sztab aniołów, które realizują marzenia naszych gości i również nasze. Robert.
A ja ze swojej strony wprowadzę Was w przepiękny, bardzo miły i bardzo interesujący świat zwierząt, które nazywają się alpakami.
Ile mamy alpak?
Oj, mamy ich trochę i te alpaki, jak przyjeżdża do nas święty Mikołaj, zamieniają się w reniferki.
Ja nazywam się Ciocio Babcia Asia.
A ja wujo dziadzio Robert.
Hej maluchy, do zobaczenia już niedługo.